Portal W R C kropka P L.
Szanowni Państwo, gościmy dzisiaj w Wągrowcu po raz kolejny z wizytą roboczą panów posłów, pana Jakuba Rudnickiego i pana posła Piotra Głowskiego. Jest to kolejna wizyta parlamentarzystów w naszym powiecie, tematycznie związana z inwestycjami planowanymi i z inwestycjami, które już się toczą. Znajdujemy się w szpitalu powiatowym, przy jego wejściu głównym, w powiecie siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców. Służba zdrowia jest w tej chwili dla powiatu bardzo ważnym wyzwaniem. O przybliżenie tematów poproszę panów posłów.
Dzień dobry, panie dyrektorze, panie starosto, panie pośle. Przede wszystkim przyjeżdżamy dzisiaj z dobrymi, z dobrymi informacjami. Krajowy Plan Odbudowy to był program, dzięki któremu pieniądze właśnie miały trafiać do naszej Wielkopolski, ale generalnie do całej Polski. Dzisiaj możemy powiedzieć wspólnie z panem posłem, to są bardzo dobre informacje ze strony Ministerstwa Zdrowia i pani minister Izabeli Leszczyny, że mamy to osiemnaście i pół miliona, osiemnaście i pół miliona złotych na remont oraz też budowę nowego skrzydła, jeżeli chodzi o Wągrowiecki ZOL. To jest miejsce, w którym będą, będą przyjmowane osoby starsze, nasi seniorzy, którzy, którzy potrzebują kompleksowej pomocy. To jest bardzo ważna informacja, ponieważ te pieniążki trafią do Wągrowca, ale także do Obornik, do, do Czarnkowa, także do Złotowa. To jest konkretny plan. W naszym okręgu wyborczym to jest blisko pięćdziesiąt milionów złotych na opiekę dla naszych seniorów. I to, co jest najważniejsze, szanowni państwo, bo rozmawiając z mieszkańcami powiatu wągrowieckiego o tym, co mówił pan starosta, często ludzie pytają, ale te fundusze europejskie, to gdzie one rzeczywiście są? Szanowni państwo, właśnie Krajowy Plan Odbudowy, jeżeli chodzi o opiekę długoterminową, to są konkretnie pieniążki dla szpitala w Wągrowcu, a w przypadku Wągrowca to jest niebagatelna kwota osiemnaście i pół miliona złotych, to jest osiemdziesiąt procent dofinansowania. Też trzeba o tym, szanowni państwo, powiedzieć, bo stoimy w miejscu, które było przecież gruntownie przebudowywane dzięki działaniom samorządu i też trzeba powiedzieć jasno, wtedy wsparcia nie było. Większość tych pieniędzy pochodziła ze środków własnych. My się bardzo cieszymy, że rząd Koalicji Obywatelskiej odblokował pieniądze europejskie, a teraz one konkretnie będą pracowały na rzecz mieszkańców powiatu wągrowieckiego.
Kompleksowość, czyli pokrycie całej północnej Wielkopolski. Wydaje się, że to taka podstawowa informacja. Nie trzeba będzie jeździć setek kilometrów w przypadku osób starszych, które bardzo często chcą być blisko rodzin. Było to jednym wielkim mankamentem, że, że te ośrodki były od siebie tak bardzo oddalone. Czyli mamy rozłożone to prawie na terenie całej północnej Wielkopolski, prawie we wszystkich powiatach. Po drugie, wysoki zakres pomocy, bo ten prawie osiemdziesięcioprocentowy daje szansę realizacji i jesteśmy przekonani, że powiat i szpital dadzą radę, jeżeli chodzi o tą część, którą trzeba jako wkład własny do tego dołożyć. I trzeci aspekt to chyba ta dziedzina w medycynie, ta związana z bezpieczeństwem takim i rodzin, i osób samotnych, która była niezwykle zaniedbana. Tak jak prawie w każdej innej sprawie można gdzieś do szpitala tu czy po sąsiedzku się dostać, to zole absolutnie były niedostępne, kolejki były dramatycznie długie. Społeczeństwo nie tylko się starzeje, czyli potrzebujemy tej pomocy dla osób w senioralnym wieku coraz częściej, ale, ale mamy coraz więcej przypadłości takich, które powodują, że osoby chorują miesiącami i potrzebna jest dla nich pomoc. I to nie tylko w przypadku tych, którzy są samotni, ale tych również, którzy mają rodziny, ale te rodziny żyją, pracują, funkcjonują, potrzebują wsparcia państwa i samorządu i takie właśnie wsparcie państwa i samorządu, jeszcze raz powiem, systemowe właśnie przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że z nikt z nas nie będzie potrzebował tej pomocy, ale gdyby była taka potrzebna, to po prostu ona będzie blisko i skutecznie, jeżeli popatrzymy na całą Wielkopolskę, dostępna.
Szanowni Państwo, rozbudowa zolu pozwoli nam na zwiększenie ilości osób, które uzyskają w naszym szpitalu pomoc. Z trzydziestu ośmiu łóżek, panie dyrektorze, będziemy mieli tych łóżek sześćdziesiąt trzy. Powinno, te łóżka powinny pokryć zapotrzebowanie mieszkańców naszego powiatu, ale nie tylko. Jesteśmy dla całego społeczeństwa, dla mieszkańców Wielkopolski i nie tylko, ponieważ nasza działalność wykracza również poza granice naszego województwa. Pozwólcie Państwo, że podziękuję parlamentarzystom za codzienne kontakty, za wsparcie i za rozmowy.
Również, szanowni panowie, Ministerstwo Zdrowia interesuje się powiatem wągrowieckim. Mieliśmy wizytę pana wiceministra Kosa, mieliśmy wizytę innych ministrów. Jestem przekonany, że nasz szpital spełni oczekiwania przede wszystkim społeczeństwa co do opieki lekarskiej, medycznej, nie tylko w zakresie zakładu opiekuńczo-leczniczego. Dziękuję bardzo.